Onkos. Nawet odwieczne monstrum trzeba jakoś nazwać. Nadanie chorobie nazwy jest równoznaczne z opisem pewnego stanu cierpienia. Stanowi zatem w pierwszym rzędzie akt literacki, a dopiero potem medyczny. Pacjent na długo przed tym, nim staje się obiektem badań medycznych, jest najpierw zwyczajnym opowiadaczem, narratorem własnego cierpienia, podróżnikiem, który odwiedził królestwo chorych. Aby uwolnić się od choroby, musi zacząć od zrzucenia z siebie ciężaru jej historii. Nazwy dawnych chorób to właściwie całe historie upakowane w jednym słowie. Na przykład nazwa tyfusu, choroby burzliwej, z występującymi nieprzewidzianymi okresami gorączki, jest etymologicznie spokrewniona z greckim Tyfonem, ojcem wiatrów. Zresztą od jego imienia wziął się także znany nam współcześnie tajfun. Dawna nazwa grypy, influenza, pochodzi od łacińskiego influentia, wpływ, ponieważ średniowieczni lekarze wierzyli, że na jej cykliczne epidemie wpływał ruch gwiazd i planet krążących raz bliżej, raz dalej od Ziemi. Gruźlica wzięła swą nazwę od gruzełków, które tworzą się z powiększonych gruczołów i skojarzyły się komuś z małymi bulwami, po łacińsku tuber. Gruźlicę węzłów chłonnych nazwano skrofułami, od łacińskiego scrofula, zdrobnienie od scrofa, maciora, co przywoływało dość makabryczny obraz szeregu powiększonych węzłów chłonnych ułożonych blisko siebie, jak sutki karmiącej maciory. Nazwa raka pojawiła się w pismach medycznych za czasów Hipokratesa na przełomie piątego i czwartego wieku przed naszą erą. Karkinos, po grecku rak lub krab. Guz nowotworowy, otoczony nabrzmiałymi naczyniami krwionośnymi, skojarzył się Hipokratesowi z wczepionym w piasek krabem z odnóżami rozstawionymi w kształt koła. Był to obraz dość osobliwy. Mało który nowotwór rzeczywiście przypomina kraba czy raka, ale bardzo wyrazisty. I lekarze, i pacjenci dodawali do niego później różne szczegóły. Niektórym stwardniała matowa powierzchnia nowotworu kojarzyła się z twardym pancerzem chitonowym kraba. Inni z kolei, kiedy choroba rozchodziła się cichcem po ich ciele, mieli takie uczucie, jakby w ich wnętrznościach poruszał się krab. Jeszcze inni porównywali spowodowane chorobą ukłucia bólu do uszczypnięć szczypiec raka.
W historii raka dużą rolę miało odegrać także inne greckie słowo, używane niekiedy na określenie nowotworów, onkos, od którego pochodzi współczesna nazwa onkologii. Onkos znaczy tyle, co masa czy ciężar. Raka wyobrażano sobie jako dodatkowy balast, który musiał nieść człowiek. W teatrze greckim słowo onkos używano na określenie maski tragicznej, która często bywała obciążona na czubku stożkowym ciężarkiem, aby zobrazować psychiczne brzemię dźwigane przez bohatera. Te wyraziste metafory korespondują z dzisiejszym rozumieniem raka. Niemniej to, co Hipokrates nazwał karkinos i choroba, którą znamy dziś jako raka, to dwa zupełnie różne twory. Hipokrates miał na myśli raczej duży guz, łatwo dostrzegalny gołym okiem, na przykład nowotwór piersi, skóry, szczęki, szyi czy języka. Możliwe, że nie rozróżniał nawet nowotworów złośliwych i niezłośliwych. Wyraz karkinos obejmował wszystkie możliwe rodzajów obrzęków. Guzki czy raki, polipy, zgrubienia, gruzełki, krosty i gruczoły. Hipokrates wszystkie zaliczał do tej samej kategorii patologii. Grecy nie znali mikroskopu, nawet sobie nie wyobrażali, że istnieje coś takiego jak komórka. Dlatego nie mogli wpaść na myśl, że karkinos to niekontrolowane namnażanie się komórek. Żywo interesowali się za to mechaniką cieczy, kołami młyńskimi, tłokami, zaworami, komorami i śluzami. Dało to początek istnej rewolucji w hydraulice, począwszy od irygacji i kopania kanałów, a skończywszy na słynnym odkryciu prawa Archimedesa podczas kąpieli. Owo zainteresowanie hydrauliką przeniknęło do greckiej medycyny i patologii. W celu wyjaśnienia choroby, choroby w ogóle, na podstawie proporcji cieczy Hipokrates stworzył złożoną doktrynę, za pomocą której z równą swobodą wyjaśniał takie schorzenia jak zapalenie płuc, choroba wrzodowa, dysenteria i hemoroidy. Ciało ludzkie według Hipokratesa składa się z czterech głównych cieczy zwanych humorami: krwi, czarnej żółci, żółci i flegmy. Każda z nich ma inny kolor, odpowiednio czerwony, czarny, żółty i biały, lepkość i charakter. W zdrowym ciele wszystkie cztery ciecze znajdują się w idealnej, choć delikatnej równowadze. W stanie choroby na skutek nadmiaru jednego z humorów równowaga zostaje zachwiana.
Teorię Hipokratesa udoskonalił Klaudiusz Galen, szanowany w medycynie przez wiele stuleci grecki lekarz. Wzorem Hipokratesa sklasyfikował wszystkie choroby na podstawie nadmiaru danej cieczy. Zapalenie z towarzyszącym mu zaczerwienieniem, gorączką i bolesnym obrzękiem przypisane zostało nadmiarowi krwi. Guzki, krosty i katar, chłodne, gęste i białe, były skutkiem nadmiaru flegmy. Żółtaczkę powodował nadmiar żółci. Dla raka Galen zarezerwował najbardziej złośliwy i niepokojący z czterech humorów – czarną żółć. Nadmiarowi tego oleistego, lepkiego humoru przypisywał poza rakiem tylko jedną chorobę – depresję. Średniowieczne określenie depresji, melancholia, powstało ze złożenia greckich słów melas, czarny i chole, żółć. Depresja i rak, choroba ducha i choroba ciała, spowodowane przez czarną żółć, były zatem nierozerwalnie związane. Według Galena rak był w istocie uwięzioną czarną żółcią, która nie mogła znaleźć ujścia z danego miejsca i dlatego zastygała w litą masę. W szesnastym wieku Thomas Gale, angielski chirurg, tak pisał o teorii Galena. Rak pochodzi z czarnej żółci, bez wyrzutu, a jeżeli humor ów jest szczególnie gęsty, powoduje owrzodzenie i dlatego guzy te czarniejsze są w barwie. Ten krótki, obrazowy opis miał ogromny wpływ na przyszłość onkologii, znacznie większy niż Galen czy później Gale mógł przypuszczać. Ponieważ jak wynikało z teorii Galena, rak był skutkiem ogólnoustrojowego stanu choroby, nadmiaru czarnej żółci w całym ciele. Guzy były jedynie lokalnymi objawami głęboko zakorzenionej dysfunkcji ciała, fizjologicznej nierównowagi, która objęła cały organizm. Hipokrates twierdził, że raka lepiej jest pozostawić bez leczenia, ponieważ wówczas pacjenci dłużej żyją. Pięć wieków później Galen wyjaśnił aforyzm swojego mistrza za pomocą niezwykłej fizjologicznej fantazji. Chirurgiczne leczenie raka, jak wynikało z teorii Galena, nie miało sensu o tyle, że czarna żółć była wszędzie, nie znała granic jak każda ciecz. Guz można było wyciąć, ale czarna żółć napłynęłaby z powrotem w to miejsce, tak jak żywica w miejscu nacięcia kory drzewa.
Galen zmarł w Rzymie około dwusetnego roku naszej ery, ale jego wpływ na medycynę trwał jeszcze przez wiele stuleci. Teoria tłumacząca raka nadmiarem czarnej żółci była metaforycznie tak atrakcyjna, że umysłom lekarzy trudno było uwolnić się od jej wpływu. Chirurgiczne usuwanie guzów, miejscowe rozwiązanie problemu ogólnoustrojowego uważano zatem za operację, której podejmowałby się tylko głupiec. Całe pokolenia chirurgów wzbogacały teorię Galena o własne spostrzeżenia, jeszcze silniej ją ugruntowując. Nie daj się zwieść i nie proponuj operacji, pisał John z Ardée w połowie czternastego wieku. Przyjdzie ci z niej bowiem jedynie hańba. Leonardo Bertipaglia, bodaj najbardziej renomowany chirurg piętnastego wieku, dodawał własną przestrogę. Ci, co roszczą sobie pretensje do leczenia raka za pomocą nacinania skóry i usuwania go, przekształcają jedynie raka niewrzodziejącego we wrzodziejący. W całej swojej praktyce nigdy nie widziałem raka wyleczonego za pomocą operacji. Być może więc Galen bezwiednie oddał przysługę późniejszym ofiarom raka, przynajmniej tymczasową. Wobec braku znieczulenia i antybiotyków zabiegi chirurgiczne przeprowadzane w zimnych i wilgotnych pomieszczeniach średniowiecznych klinik lub, co było powszechniejsze, na zapleczu zakładu balwierskiego za pomocą rdzewiejącego noża i skórzanych pasów dla unieruchomienia pacjenta, na ogół zagrażały życiu. Szesnastowieczny chirurg Ambroise Paré opisał proces wypalania guzów rozgrzanym na węglach przyrządem do lutowania i chemicznego wysuszania ich maścią z kwasem siarkowym. Nawet drobne draśnięcie skóry potraktowane w taki sposób mogło prędko przerodzić się w śmiertelną infekcję. Guzy często obficie krwawiły przy najmniejszej nawet interwencji. Osiemnastowieczny lekarz niemiecki Lorenz Heista opisał przeprowadzane w jego klinice mastektomie, jak gdyby były to rytuały ofiarne. Wiele niewiast potrafi wytrzymać operację z wielką odwagą, prawie bez wydawania jęków. Inne zaś podnoszą takie larum, że mogą zniechęcić nawet najbardziej nieustraszonego chirurga i utrudnić operację. A żeby przeprowadzić zabieg, chirurg powinien być nieugięty i nie pozwolić sobie na to, by krzyk pacjentki wyprowadził go z równowagi. Nic więc dziwnego, że zamiast oddawać swoje życie w ręce takich nieustraszonych chirurgów, większość pacjentów wolała zawierzyć Galenowi i zdać się na leki ogólnoustrojowe, by oczyścić się z czarnej żółci.
Lekodzieje zaczęli zatem sprzedawać olbrzymi asortyment leków na raka. Tynkturę z ołowiu, wyciąg z arszeniku, kieł odyńca, lisie płuco, tartą kość słoniową, łuskany rycynus, mielony biały grzyb z rodziny goździeńcowatych, wymiotnicę, senes i najrozmaitsze środki przeczyszczające. Na uporczywy ból lekami były alkohol i tynktura z opium. W siedemnastym wieku popularność zdobyła maść z oczu kraba po pięć szylingów za funt, czyli metoda zwalczania ognia ogniem. W kolejnych stuleciach cudowne leki stały się jeszcze dziwniejsze. Kozie łajno, żaby, krucze łapki, sadziec, żółwia wątroba, nakładanie rąk, woda święcona czy spłaszczanie guza między dwiema ołowianymi płytkami. Pomimo rad Galena, co jakiś czas małe guzy usuwano chirurgicznie. Nawet sam Galen podobno przeprowadzał takie zabiegi, być może w celach kosmetycznych lub paliatywnych. Ale do koncepcji chirurgicznego usunięcia raka jako skutecznej metody leczenia uciekano się tylko w sytuacjach naprawdę skrajnych. Gdy zaś leki i operacje nie przynosiły skutku, lekarze stosowali jedyną w przypadku raka uznaną terapię, zaczerpniętą z nauk Galena, serię rytuałów upuszczania krwi i oczyszczania ciała w celu wyciśnięcia z niego humorów, jak gdyby chore ciało było ciężką, przesiąkniętą gąbką.